Witajcie, fani Wiedźmina. Dzisiaj zanurzamy się głęboko w serce kontynentu, odkrywając fascynujące fakty o uniwersum Wiedźmina, które każdy fan powinien znać. Od starożytnych początków pierwszego opowiadania, aż po globalny fenomen gier wideo i serialu Netflixa, odkryjemy ukryte szczegóły i zagłębimy się w bogatą historię, która czyni ten świat tak urzekającym. Więc chwyćcie za srebrne miecze, zapaszcie mocną herbatę z Kaer Morhen i usiądźcie wygodnie, rozpoczynając tę podróż razem z nami. Zaczynajmy! Nasza historia zaczyna się nie w magicznej krainie, ale w prawdziwym świecie, z polskim pisarzem Andrzejem Sapkowskim. Jego dzieło, zrodzone z konkursu literackiego w magazynie Fantastyka, miało urzec cały naród, a wkrótce cały świat. Zostać Wiedźminem to przejść próbę, której niewielu jest w stanie sprostać. Morderczy trening, alchemiczne mikstury i próba traw. Tylko najsilniejsi wychodzą z niej zwycięsko, na zawsze odmienieni. Przeznaczenie ma swoją własną walutę w świecie Wiedźmina. Prawo niespodzianki, tradycja przesiąknięta losem i konsekwencjami potrafi tworzyć najbardziej nieoczekiwane więzi. Wiedźmińskie medaliony to coś więcej niż błyskotki. Wibrują mocą, drżą w obecności magii, a każda szkoła ma swój własny, charakterystyczny wzór. Wyobraźcie sobie kataklizm, który zburzył bariery między światami, uwalniając potwory i magię na ziemię. To właśnie, moi drodzy, była koniunkcja sfer. Przez zamarznięte pustkowia mknie dziki gon, widmowi jeźdźcy zwiastujący wojnę i nieszczęście. Widzieć ich to ujrzeć przerażający omen.
Rozdział 7. Świat Sapkowskiego zyskał nowe życie w cyfrowej rzeczywistości. Gry Wiedźmin z ich wciągającymi fabułami i oszałamiającą grafiką urzekły zupełnie nowe pokolenie fanów.
Rozdział 8. Netflix wskrzesił kontynent z niesamowitą wiernością. Henry Cavill jako Geralt z Rivii uchwycił esencję postaci, fascynując widzów na całym świecie. Rozdział 9. Od szkoły Wilka z Kaer Morhen po nieuchwytną szkołę Kota, każda szkoła wiedźmińska szczyci się unikalnym stylem walki, filozofią, a nawet mutacjami. Rozdział 10. Uniwersum Wiedźmina jest rozległe, z grami pobocznymi, takimi jak Gwint i Wojna Krwi, wiedźmińskie opowieści, a nawet serialem prequelem badającym pochodzenie pierwszego Wiedźmina.
Zakończenie. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobały Wam się te wiedźmińskie ciekawostki, nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Świat Wiedźmina jest rozległy i pełen niespodzianek, a dzisiaj ledwie zarysowaliśmy jego powierzchnię. Czekają na Was niezliczone historie, postacie i tajemnice do odkrycia. Do zobaczenia następnym razem, Wiedźmini.